Witam Was w kolejnym odcinku z PCD. Jak widać, nareszcie mamy aktualizację z zimą i per zmian. Zapraszam do oglądania. Dodali nam 5 nowych samochodów. Rudolf Sapphire, Rudolf Insane, Rudolf A-Star RB80 RB E6. Tutaj będę jeździł tymi samochodami. Inne zmiany to na przykład odnowienie mapy w prawym dolnym rogu. Teraz by tankować samochód, trzeba z niego wysiąść. Pociąg z Darłowa dociera też do Darłowca. Świąteczna muzyka w menu. Dźwięki wagonów pociągu. Manualny przycisk obracania pojazdu przypisany z F na B. Interfejs paliwa znika teraz poprawnie po włączeniu wolnej kamery. Naprawiono odblokowywanie się komunikatów E, aby usiąść, podczas jazdy. Naprawiono powiadomienia o ukończeniu dostaw. Prawdopodobnie naprawiono problemy z ładowaniem menu głównego. Kilka innych poprawek. Również teraz drogi są oblodzone i zaśnieżone. Samochody mają teksturę zaśnieżenia i podczas jazdy za samochodem pojawia się efekt tak jakby śniegu, można to zobaczyć na poprzednich klipach. Zostały przerobione modele samochodów. Lagoon, Sprinton. Odnowiony został model samochodu Ducat.
Deszcz zastąpiony padającym śniegiem. Odliczanie do eventu zimowego rozpocznie się w sobotę. To w sumie wszystko, co mogłem wam pokazać w tym filmie. Zachęcam do zostawienia łapki i suba, da mi to motywację do robienia filmów. Zapraszam również na mój serwer Discord, link do niego znajdziecie w opisie. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie.